Witam Cię serdecznie. Dzisiaj poznasz nowy tag o nazwie i. Dowiesz się, w jaki sposób zagnieżdżać, czyli umieszczać jeden tag wewnątrz drugiego tagu poprawnie oraz poznasz bardzo ciekawy skrót do dodania tagu na już istniejący tekst. Na przykład chciałbym dodać w tym miejscu nowy tag, który będzie opatulał, owijał tak jakby tą część. Dobra, zaczynamy od tagu nowego. Nowego tagu, który nazywa się i. Zauważamy, że w momencie, kiedy dodałem ten tag, automatycznie on się zamyka. Zamyka się, bo tak działa nasz ten edytor VSC. On ma tutaj zainstalowane coś takiego, co się nazywa Emmet i on działa w tle i tak po prostu robi za nas tą robotę. Do tagu otwierającego dodaję od razu tag zamykający. Tak? I w nim możemy stworzyć zawartość. I ta zawartość jaka będzie? Najlepiej jest po prostu zobaczyć, jaka będzie. Odświeżam, widzimy, że ta zawartość jest jakby taka trochę pochyła. To jest tak zwana kursywa. I z angielskiego inaczej to jest po prostu italic, czyli kursywa. Od tego jest właśnie ta pierwsza literka od italic, czyli kursywa. Tak? Czyli poznaliśmy nowy tag. A teraz chciałbym Wam powiedzieć na temat, co jeżeli chciałbym, aby kursywą było napisane, powiedzmy, właśnie ta kursywa tutaj. Czy jeżeli ja zacznę tutaj pisać w ten sposób i zamknę, to zauważymy, że automatycznie nam tu zamyka, więc to jest takie trochę niewygodne, bo teraz albo muszę to usunąć, albo wyciąć i skopiować tu, albo zacząć pisać w tym miejscu, tylko wcześniej muszę to usunąć, tak? W jaki sposób co teraz zrobić? Możemy nacisnąć Ctrl Z, czyli cofamy właśnie te zamknięcie, które zostało wytworzone przez to. I teraz dajemy znak mniejszości, slash i samo nam zamyka. To jest jedno z rozwiązań. Natomiast możemy też jeszcze skorzystać z czegoś innego. Ctrl Z ogólnie możemy cofać ostatnie zmiany w naszym edytorze. Możemy skorzystać z czegoś takiego jak skrót Ctrl Shift plus P i tutaj mamy coś takiego jak Wrap with Abbreviation, czyli owiń ze skrótem. Owiń, po prostu w czym mam to owinąć. Jak nacisnę na to, to teraz piszę, że wpisz, w co mamy to owinąć. I teraz, gdy napiszę tu i, popatrzcie, w ogóle cokolwiek tu wpiszę, tak, to teraz opatulam to tym. Super, nie? Owijam. Czyli mogę po prostu tutaj dać i teraz Enter i już jest opatulone. Czyli Ctrl Shift plus P i możemy opatulić. Możemy taki skrót też zapisać. Załóżmy, że chcę pamiętaj na przykład pogrubić. Czyli co? Ctrl Shift plus P i tutaj widzicie, macie taki znak, takie kółeczko, taki w sumie zębatka i to jest konfiguruj key binding, czyli właśnie klawisz, który jest przyporządkowany do tego. Ja teraz, gdy nacisnę na to prawym przyciskiem i tutaj dam add key binding, czyli dodaj nowy skrót, to możemy wymyślić sobie do tego skrót. I ja stworzę skrót Ctrl Shift plus Alt plus E i nacisnę Enter. I od tego momentu, kiedy zrobię tak Ctrl Shift Alt plus E, to zauważymy, że mogę od razu właśnie skorzystać z tego właśnie owijania. Czyli w tej lekcji dowiedziałeś się też, w jaki sposób dodawać skróty do istniejących już jakichś, powiedzmy, czynności w tym edytorze. Tak? Możemy je wybrać z Ctrl Shift plus P z różnych tutaj elementów. Niektóre już mają, jak widzicie, tutaj skróty przypisane, natomiast te, które nie, możesz zmienić. No, niestety niektóre oczywiście, jak tutaj zaznaczę dwa razy, zauważymy, że nie wiem, Ctrl A pisze, że to już jest zajęte. Możesz sobie nacisnąć na to i zobaczyć przez co. Jeżeli ci to nie przeszkadza, na przykład to jest select all, tak, czyli zaznacz cały. To akurat głupio by było użyć ten skrót do tego, no bo jakby nie było, to jest często używany skrót. Ctrl A to jest zaznacz wszystko. Tak więc my zostaniemy przy tym skrócie Ctrl Shift plus E i możemy szybko właśnie owinąć tagiem jakimś, albo będziemy to robić w ten sposób, tak jak tu pokazywałem. Też nie musisz wszystkiego od razu skrótami robić, tak? Po prostu co otwieram i zamykam Ctrl Z, naciskam End, żeby przenieść się na koniec, zamykam i w ten oto sposób szybko możemy zamknąć tag. Czyli poznaliśmy tag i poznaliśmy skrót, który pozwala nam owijać, a teraz dowiemy się na temat jeszcze zagnieżdżeń. Chodzi o to, że tak naprawdę, co jeżeli chciałbym mieć na przykład, to jest tekst, który jest napisany kursywą oraz jest pogrubiony. Czyli chciałbym, żeby cały ten tekst był napisany kursywą i był pogrubiony. Czyli gdy zrobię to w ten sposób, czyli na przykład B, Ctrl Z, B, to widzimy, że mamy teraz go pogrubionego. Ale co jeżeli chciałbym, żeby on również był właśnie napisany kursywą? To możemy tu jakby mamy tag wewnątrz tagu, tak zrobić, Ctrl Z i teraz jest bardzo ważne, żeby nie popełnić błędu, bo nie powinniśmy zamykać tego o tu, bo widzimy, nawet jest błąd, sam edytor nie wie, co zrobić. Jak widzimy, mamy w tym momencie otwarte B jako pierwsze a tutaj zamknięte wewnątrz. To nie jest niepoprawne. Ctrl X wycinam, tak powinniśmy zamykać. Czyli najbardziej zewnętrzny tag powinien być zamknięty jako ostatni. Ok? Nie w ten sposób, że, czyli wewnętrzne tagi są zamykane tutaj najbliżej siebie, tak? Natomiast o, w ten sposób to jest niepoprawne. Ok? Możesz się zastanowić, no dobra, a co się stanie, jeżeli zrobię to niepoprawnie, czyli w ten oto sposób. No, jak widzisz, zadziałało. Ten tekst jest pogrubiony i jest napisany kursywą, a co więcej dalej będzie wszystko już poprawnie. Jednak to jest niepoprawne, jak mówiłem, to jest niezgodne ze standardem, tak nie rób. Po prostu gdy zagnieżdżamy, czyli umieszczamy jeden element w drugim elemencie, to najbardziej zewnętrzny zamykamy jako ostatni, a wewnętrzne zamykamy właśnie najbliżej siebie najpierw, tak? No dobra, ale czy jest możliwość zrobienia tego szybko? Tak znaczy ten skrótem, co żeśmy przedtem korzystali, czyli Ctrl Shift Alt plus E, bo tak zapisaliśmy go. Co jeżeli napiszę B? To mamy B, spacja I, to mamy I. Jest coś takiego, że możemy napisać B, znak większości I. O! Widzicie, ile to jest w ogóle szybsze? Ja w tym momencie no nie muszę robić tak. Najpierw B, Ctrl Z, B. Po czym I, Ctrl Z, I. Tak? To jest dosyć długie. To jest zdecydowanie dłuższe niż zrobienie tego w ten sposób, że daję Ctrl Shift Alt plus E, bo tak zapisaliśmy skrót. I teraz wystarczy napisać P, znak większości I, bach, koniec. Wow. I od razu też jeszcze jest poprawnie zamknięte, tak? Czyli jest możliwość owinięcia właśnie jakiegokolwiek tekstu w szybki sposób z pomocą tego tutaj edytora. Warto wiedzieć, że kiedy naciśniesz Enter, to automatycznie ten program formatuje ci te tagi w taki sposób, że jak widzisz, gdy masz kolejny element, to tak jakby robi tutaj wcięcie. I to w sumie sprawia, że wbrew pozorom te zagnieżdżenia są czytelniejsze, tak? Tu rozpoczynałem pierwsze zagnieżdżenie i tu mam właśnie powiedzmy italic i napisane coś wewnątrz, jakiś tekst. Coś ciekawego, ten edytor pozwala tego typu właśnie elementy chować. Jak widzisz, wbrew pozorom, no my już korzystaliśmy z tagów, które miały coś wewnątrz, tak? Jak widzisz, o, tutaj body, no ma wewnątrz T jeszcze, tak, dokładnie. I on jest zamknięty jako ostatni, najbardziej zewnętrzny. A jeszcze mamy co? HTML, który ma już w ogóle wszystkie wewnątrz te tagi. On jest właśnie elementem głównym całej strony internetowej. Więc jak tutaj kliknę, zamykam wszystko. Także to jest fajne też, bo ten edytor pozwala ci, o no dobra, napisałem informację o stronie internetowej, mnie one już teraz nie interesują w sumie, bo nie będę się patrzył na ten tytuł w nieskończoność, czy tam jeszcze tu będą jeszcze inne, które będziesz poznawał, tak? Chcesz po prostu to schować, pach, schowane, tak?
Czyli w ten sposób możesz bardzo szybko też sprawić, żeby kod był czytelniejszy. No i zarazem można było właśnie chować niektóre elementy Twojego kodu. To by było tyle. Dziękuję bardzo.